Piszę tylko do Polski. Siema. To jak się tutaj mam 400. Robimy teraz coś z tego. Czyli robimy tą misję. Ostatnią, żeby mieć tyle pierników. 5 tysięcy. Dobra, idziemy. Dobra, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Byle, żeby mieć chociaż 400 pierników. Dobra. Kopiemy to. Idziemy, idziemy. Jest, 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 jest. Dobra. Jest, dobrze, dobrze. Widzowie. Dajemy, dajemy, dajemy. Dajemy, widzowie. Widzowie. Jest, uda się. Uda się dzisiaj. Dzisiaj. Odebrało mi pierniki. Ach. Dostałem 2000 pierników. Dobra, stać nas idealnie. A nie, nie, nie. Dostałem. Dostałem, a nie. No, dobra, widzowie, kupujemy. A ja się widzę w następnym odcinku. I kupione. To elo.